Witam, w dzisiejszym odcinku przetestujemy nową postać Lumi. Zobaczymy, jaka ona jest dobra. Tutaj odbierał na gasie już na wszystkich postaciach, bo ja nie wystarczyło, bo nie kupił tamtego karnetu. Oszczędzam! I zobaczymy, czy Lumi będzie miała tytuł na ulubionych. Bo teraz ten pan już jest trochę słabszy, więc niestety już nie o to tytułu. O, jeszcze na, na kolec mam dużo. A to... Aha. Nie, po prostu jedna, ale nie mogę odebrać tych. Szkoda. Ej, na samym początku nie ulepszamy jeszcze. No to zagrał ranking. Tylko gramy na pierwszym poziomie, zobaczyć jak się radzi. W aktualnościach jest coś nowego? Nie, tylko jakiś filmik. To zaczynamy. Możecie napisać, czy kupiliście jajko Pamba, nie, bo nie miał tyle gemów. Ja chciał kupić. Tam trzeba za sto dziewięćdziesiąt dziewięć zbierać. Okej, tyle on życia na pierwszym poziomie i tyle bije. Wiadomo, że mało. Ej, nie, dużo na... Ej, ta postać jest za mocna. Ta postać dostaje buffa, bo na pierwszym... Nerfa, przepraszam. Ta postać jest mocna dość. Nawet na pierwszym poziomie. Chociaż wiadomo, że dostanie buffa. I leci. Co? Jak nie dostałeś? Musisz dostać. I... A! I ona o nieskończoność amunicji tak naprawdę. Ulepszony ta postać. Już mi się podoba, ale jeszcze nie na ten tytuł. Chociaż Shade kiedyś mnie bardziej zaskoczył. No ale już na pierwszy poziom, na drugi poziom zaskoczyć. Chociaż ja... Ja miałem, dobra, na ósmy ulepszyłem, bo muszę mieć przynajmniej na ósmy. Na siódmy. O. Czek. Na, na ósmy. Teraz zobaczymy jak kosi.
To trzymajcie się krzesła, nie? Albo na czym siedzicie, to trzymajcie się czegoś, bo teraz będę zamiatał choby podłoga. Każdego. Takie emotko ma. Dobra, obijamy. Chodź! A! A! Dobra. Jackie, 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 Jackie. Dobrze, że to są słabi gracze. Jackie. O! Ha! A! U! Ale fart. To był fart. O, cubesy. To się zabiera. O, Penny na cubesa, tak. O. Dobra, to się na cubesa, że nie było. I dobicie. Nie, mocna postać. Nie. Szkoda, że jak już nie będą tacy gracze słabi, to już nie będzie <laughs> tylko mocno. E, nie, dobrze nią idzie. Lepsze wrażenia na pewno od Mipla. I czy dom do ulubionych? Na pewno trzeba ulepszyć tyle, ile mogę. O, na dziesiąty od razu mogę i tak. Dom do ulubionych na razie. Na razie, bo na razie mocno. Ma jakiegoś skinka, oczywiście, że nie tylko jakbyś kupił albo kupiła tamta oferta, to już miał skinka. Takie, takie motki mo. Cieszy się, smuci, zło. Palca w górę daje, klaszcze. Serduszko daje. Czekaj, jak? I tako. Fajna postać. No dobra, to na jakim trybie by można nią zagrać? A, na pojedynkach. Taki team zrobił. To zaczynamy. Takie postacie dobrze nie było za łatwo.
No, wysyłają mi wszyscy. Wszyscy naraz na WhatsAppie. Okej. Okay. No nie. Nie. O! Jeszcze kupił karnet w ogóle. W sumie można się domyślić po tej ikonce tam Colta. Ten pro. Jaki fart, sześć H P i ja zabił ta Piperka. Jestem skillowy normalnie gracz. No, to jednak nie. Draco teraz. Chodź tu, Kolcik. O ej. A. Nie. Aha, jaki skam. A. A. Nie wiem, czemu El Primo to wybrał. Teraz tak spróbujemy. Uff, to może być cięższe, jeszcze cięższe. A jednak nie. Jednak easy win. Chyba się, że się do mnie przyciągnie jak teraz. Na takie postacie to ta postać nie jest za dobro. No, zostaw mnie, zostaw mnie, czemu ja słyszę ten gadżet? No właśnie. Nie, Colt! Gromy solo jednak. Stardropik przynajmniej, przynajmniej dało, ale... Okej, teraz tacy są, czyli słabi gracze znowu. I koniec.
W ogóle możecie napisać mi w komentarzu, czy macie już lepszą rangę ode mnie, bo ja mam mityka. Dwa. Nie wiem czemu takie pytanie, ale możecie tak napisać, jak chcecie. A, lagi mom! No nie, jeszcze to najgorsze. Co jest tą mitą? To wszystko zbugowane. I tak kosić możemy do końca gry. Chodź, panko. Widać, że nie masz jajka. I ult. W ogóle co robi ult? Jeszcze chyba ani razu nie trafił nim. A! Tak jest. Easy win. Pieniądze bardzo potrzebne na wiecie co. O, patrzcie. Tyle obrażeń i tysiąc expa dostaniemy. Fajnie. To pana trzeba usunąć z ulubionych. I tego pana. Gramy dalej. Uff. Więc naprawdę fajnie się grał na samym początku takimi postaciami, chyba już wiecie. Zależy ile macie postaci. Aha, po prostu tak bije. Ten ult, dobra, fajnie. Bo wielki. A ja myślę, że coś więcej będzie robić. Leżeć. A, Moni. Trafię. Nie trafił. Menti chyba jakaś uciekła i nie w tym rogu. Tak, spróbujmy. O, broczek. Patrzcie, co ja chcę zrobić. I leci. A! Co? Jeszcze jest... Ja to specjalnie chciał zrobić dla kontentu. Czy zginie, ale nie zginął. Bardzo rzadki.
Ho! Ile nagród dostał. Epic. Kredyty, szkoda, że im wtedy nie dało. Rzadki. Monety. Gemy bardzo potrzebne i nawet nie wiem jeszcze to jaka pan wtedy. Jakby była jeszcze. Pewnie nawet do sezonu. Tutaj mam pięć gemów, ale za daleko. Tutaj sześćdziesiąt trzeba będzie kozak skina dostać. A w ranking powinien się co miesiąc resetować. Nie? Widzowie. Okej, to zaczynamy kolejną gierę. Okej, skrzynka, skrzynka, szynka. <laughs> Szynka. A, El Primo, El Primo. Uh, dobrze, że to są boty, bo zbugowany miał ten ult El Primo. Ej, to trzymaj tego Dynamike'a, możesz... Ej, to jak trafisz tym ultem na samym końcu, to postać się zatrzymuje, ale może strzelać. Fajne. Robimy grę tak długo, aż nie zrobiłem tej misji za tysiąc expa. Chociaż już tysiąc expa to w... na samym końcu jeden poziom. Albo jakoś w połowie. Daj iluś leveli do dziewięćset pięćdziesiąt. Tu dom te... Nie wiem, co to jest, zapomniał. Jak to się nazywało. I teraz no siedemdziesiąt sześć H P. Jeszcze raz spróbujemy, bo chcę, żeby jak tam leżą w locie, żeby zabił gracza. O, patrzcie, Karl, ale on ma za dużo H P. O, nie. Aj! Aj się wyłożył jak bot. Dobra, jeszcze raz. Ej, nie robiłem już to challenge, bo chcę zrobić już ta misja. Tak szczerze.
Okej. Nie, Karl mnie zabije, Karl mnie zabije, nie może tak być. Nie! Odejdź! Tak! Ale blisko. Dobrze, że to są boty. Uff. To było ciężkie wyzwanie. A! Anita! Nita, Nita! I jeszcze raz dostanę tysiąc pięćset. Lecimy, widzowie, lecimy. Więc na niej tysiąc to taki letki problem. Może na tamtej postaci, tej nowej też, e, starszej, to miał usunął dzisiaj z ulubionych, zapomniał jak się nazywał. To ciężko już by było. Challenge. Challenge dalej już nie trwa. Żartowałem, widzowie. Squeak! Tak. No nie! I leci! Tak jest! Challenge wykonany. I jednak dziewięć trzeba. I okej, tu skrzyneczka. Tu kolejna skrzynka. W ogóle nie jest mapa na ta postać. Jak The Storm Shade'a też była taka postać. No na ta postać tak średnio bym powiedział. I teraz combo. A, Shelly, Shelly. A, to powinno... Jak trafi na tym małym albo tym średnim, też powinno zatrzymywać.
I... Co? Jak to możliwe, że nie zginęła tak? E, ważne, że misja skończona sukcesem. Mityk! No, sześćdziesiąt pięć pucharków. tysiąc sześćset. Uuu. Cztery poziomy. A nie. Dwa poziomy tylko wbiłem. Jaki skam. I teraz tysiąc. A tak dokładnie dziewięćset pięćdziesiąt. Jaki skam. A, zapomniałem kupić, zapomniałem gadżetu. E, dobra. W następnym odcinku może kupimy ten gadżet. To w dzisiejszym odcinku to już na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie.